Mamy dziś wtorek, 21 lipca. Jesteśmy w Offenburgu, pod granicą francuską. Tu myjnia trochę nam hałasuje. Mały placyk należący do Rosjanina. A przyjechaliśmy dzisiaj z panią Lucyną i jej mężem po Audi A6. Już sobie to Audi obejrzeliśmy, białe. No i wystarczyła minuta, żeby stwierdzić, że no, auto było bombnięte, na pewno było lakierowane, szyby powymieniane, także Rosjanin no, wprowadził nas w błąd, bo mówił, że auto jest niewypadkowe, czy bezwypadkowe, nielakierowane, że auto jest niemieckie. Krótko mówiąc, kłamczuch. Pokażę wam to auto, ale na pewno będziemy stąd szybciutko spadać. Szyba boczna wymieniona, szyba czołowa wymieniona, maska lakierowana, botnik lakierowany, zderzak, jak widzicie, spasowany tak sobie. Auto z Francji. Jak powiedziałem, spadamy stąd. Z tyłu inne opony, z przodu inne opony. No szkoda, bo ładnie się prezentuje. W internecie stało za 17 900 euro. No ale cóż, jest jak jest. A tu proszę, na innym aucie z tego placyku. Jaka ciekawostka? Czytajcie. Co na rameczce mamy? Przypadek? Biała Audi, jak wiecie, pozostała wspomnieniem. Pojechaliśmy dalej do rezerwowych propozycji, rezerwowych ofert, do Stuttgartu. To było pierwsze po drodze. Pierwsza po drodze rezerwowa oferta, którą wybraliśmy. No, to nie jest to akurat auto. Tak filmuję, bo ciekawostka. Jesteśmy w Stuttgarcie w Punisher Automobile albo w Punisher Autohaus, jakoś tak się ta firma nazywa. Mamy tu do obejrzenia X1 i też Audi A6. Bo w międzyczasie rozmawialiśmy z panią Lucyną i mówi, że bierze pod uwagę również X1, BMW X1 oczywiście, o tym mówię. No, warunek jest jeden, to musi być automat dwulitrowy diesel. W międzyczasie pokażę wam tą Hondę, bo fajnie wygląda.
Właśnie trwa jazda próbna Audi. Zaraz ją sobie obejrzycie. Po Audi, które jest na jeździe próbnej, zostały, jak widzicie, opony, puste miejsce. A tam jest ta X1. 2011 rok. Jeden właściciel, wymeldowany rok temu w 2014 i przez 3 lata przejechało tylko 77 tysięcy. Dwa serwisy. Auto w środku jak nowe. Niestety dużo słabiej wyposażone niż Audi, dlatego pani Lucyna skłania się w kierunku Audi. Oto nasze Audi po jeździe próbnej, po podnośniku. Teraz do Wydziału Komunikacji, po tablicę, bo Państwo się zdecydowali na zakup tego auta. Ja Wam jeszcze go nie pokazałem, ale na pewno jeszcze będzie okazja.
I ostatni serwis na 120 w styczniu tego roku. Jeszcze mamy wartą listę i przedostatnią. No i mamy szarą Audi. Miała być biała, no ale nie jest i też jest fajnie. Jesteśmy w Wydziale Komunikacji, załatwiamy tablicę. Jakiś tam problem wyszedł, bo słyszałem podniesione głosy. Zaraz się dowiem, o co chodziło. No a nasza Audi po pierwszym właścicielu, pierwsza rejestracja 2011, rok produkcji też 2011. Bezwypadkowa, lakierowany błotnik lewy przód jedynie. Serwisowana w Audi, 4 serwisy, co 30 tysięcy, co 30 tysięcy wymieniany olej, co 60 tysięcy wymieniany olej w skrzyni biegów, Multitronic dwulitrowy diesel w automacie, jak już powiedziałem. Frunie na Śląsk za chwilkę. Koszty wystawiony za 18 tysięcy, a dokładnie 17 899. Sprzedany za 17 500 w cenie tablicy na 5 dni. Oto ona.
Vertreter des Bundesfamilienministeriums, Staatssekretär Ralf Kleindiek. Bundesfamilienministerin Manuela.
Teraz się zderzą. Najpierw nie chciał przejechać Niemiec, a teraz nasze Audi.